Jeśli chodzi o poziom nauki, to mogę powiedzieć, że jest on wysoki, ale do ogarnięcia, nauczyciele w tym pomagają, jak również nawet koleżanki i koledzy.
Ja z kolei słyszałem od brata wiele naprawdę dobrych rzeczy na temat tej szkoły i te wszystkie rzeczy mogę potwierdzić, pomimo tego, że chodzę tu dość krótko, ale mogę polecić każdemu.
Wybrałam Norwida, ponieważ dużo osób polecało mi tą szkołę i jestem zadowolona ze swojego wyboru. Poznałam tutaj dużo ludzi i trafiłam na super nauczycieli, którzy dobrze przekazują wiedzę.
Wybrałam profil matematyczno-geograficzny w Norwidzie, ponieważ w gimnazjum byłam bardzo dobra z tego przedmiotu, no i chciałam kontynuować tą taką swoją jakby pasję do tego, można powiedzieć. I wiedziałam też, że w przyszłości wiążę z tym swoją przyszłość, przynajmniej taką mam nadzieję. No i właśnie dzięki wyborze tego profilu i świetnemu nauczycielowi mogę poszerzać swoją wiedzę i no, to tyle.
Nazywam się Mariola Domider, jestem nauczycielem matematyki w drugim ELO w Tychach. Ósmoklasistom, jeżeli interesuje Cię matematyka, jeżeli lubisz wyzwania, jeżeli chcesz mieć otwartą drogę na wszystkie uczelnie wyższe, niezależnie od tego, czy będą to techniczne uczelnie, czy może humanistyczne, przyjdź do nas, przyjdź do klasy matematycznej, gdzie będzie rozszerzona matematyka, ale również geografia i fizyka. Jeżeli chcesz mieć wspaniałą atmosferę, świetnych ludzi, kreatywnych ludzi i nauczycieli, którzy pozwolą Ci i pomogą Ci w Twoich problemach, przyjdź do nas.